Się gdzie schować.
Nastała taka niezręczna cisza. Myślałem, że będziecie chcieli jeszcze coś.
Chcecie jeszcze? Musicie sobie zrobić zdjęcie z nami!
No właśnie, bez zdjęcia nie ma grania. Tak jak bez gwiazdy nie ma jazdy, okej? A, pokażę, pokażę. I będzie afera Łódź Gate.
Ja mam przygotowany idealny tekst na taką sytuację. Pokażę za dwieście złotych.
Róbcie zrzutę.
Ale nie karta, dajesz, dajesz mi gotówę tutaj i ja pokazuję dupę.
Po złotówce wyjdzie. Słuchajcie, jak macie tam na barze jakąś puszkę, każdy złotówkę wpierdoli i Konrad pokaże dupsko.
Tylko nie nagrywajcie potem
A później mu te żetony, albo nieważne. Dobra, zdjęcie! Dobra, wszyscy ręce w górę i magiczne hasło. Ogień! Ogień! Rock and roll! Ogień! Ogień! Rock and roll! Ogień! Ogień! Rock and roll! Dobrze? Mieliście wszyscy ręce w górze, bo nie widziałem. A Kozioł nie zdjął spodni, więc trzecim okiem też nie widziałem. Dobra, no to mamy teraz w swoim życiu dwa wybory.
Są zawody. Są zawody, Marcel, to, to są zawody, to nie jest tak, że
Ja, ja też jestem zawiedziony, że nie pokazałeś.
pokażę ci później. Dobra. Jako że nas tak bardzo głośno chcieliście jeszcze wywołać na bis, to mamy przygotowane dwa numery i wy możecie wybrać, które. A ja wam sobie powiem. Po, pogubiłem się w tym, co mówiłem. Inaczej. Przegramy to! Dobra, chuj, jedziemy. Kapsle.
Gotowi?
Dobra, teraz ostatni numer i za chwilę na scenę wchodzi Zen. Więc zróbcie tutaj rozpierdol. Dajcie z siebie wszystko, tak jak czekaliśmy na scenę. Ogień! Papieros!
Świat się chyba coraz szybciej kręci, życie szybciejsze toczy. Nie ma czasu podać tobie ręki, nie ma czasu spojrzeć w oczy. Każdy pędzi gdzieś, każdy w swoją stronę, pieniądz wyznacza drogę. Nie mam siły już wewnątrz cały płonę, w sercu znaleźć cię nie mogę. I tak każdy skończy jak papieros wypalony, wiatr deptany, zapomniany. I tak każdy skończy jak papieros wypalony, wiatr deptany, zapomniany. Zróbcie hałas! Krzywy okręt ludzkie myśli, kradnie resztki rozumu. Głowy chaos, nic już mi się nie śni, oprócz pędzącego tłumu. Każdy pędzi gdzieś, każdy w swoją stronę, z zamkniętymi oczami. Każdy skończy jak swoim własnym drogę, w sercu tkwi prawda. I tak każdy skończy jak papieros wypalony, wiatr deptany, zapomniany. I tak każdy skończy jak papieros wypalony, wiatr deptany, zapomniany.
Łódź, łapy w górę!
Każdy skończy jak papieros wypalony, wiatr deptany, zapomniany. I tak każdy skończy jak papieros wypalony, wiatr deptany, zapomniany.
Łódź, ależ to była energia! Brakowało nam takiego grania, naprawdę super! Fantastyczna program się odwiedzić was, że w Łodzi zawsze jest zajebiście. Ale to już czas pożegnań. Wystąpił dla was zespół Pull the Wire. Słuchajcie, uwaga!
Na gitarze czarnej Libanes. Piękność naszego zespołu. Gość, który się dzisiaj przełamał i zaczął jeść węglowodany. Kozioł! O, fajki dostałem. <laughs> Fajki są niezdrowe. Słuchajcie, na basie mój rodzony brat. Niech po tańcu jest, dobrze mu idzie. Rodzony tancerz! Czerwonotrampkarz! Mikro! Gdzieś tam na tyłach. Niepozorny, skryty, ale prawdziwy drapieżnik. Doktor Marek Łowca Szparek! Za konsoletą tam, tam gdzieś za stolikiem jest Bogu nasz realizator. Ogromne brawa! Gdzieniegdzie tutaj na scenie się pojawiał i przewijał taki gość, co wydawał nam gitarę akustyczną. Wiesz, taki kudłaty, wcześniej tutaj stał i sam napierdalał na gitarze. Wiktor z zespołu Arty Reflex! Dziękujemy klubowi piwiarni. Nie mogę zapamiętać nazwy, wiem, że coś jest z kotem. Warkot! Klubopiwiarni Warkot za przyjęcie nas. Słuchajcie, będziemy was długo pamiętać i mam nadzieję, że niedługo wrócimy, dobra? Chcecie? I tak każdy skoczy jak papieros wypalony wiatrem.